Now it's time for a brief history of the United States of America.
Czas na krótką historię Stanów Zjednoczonych.
Hi, boys and girls, ready to get started?
To jak, dzieciaki, zaczynamy?
Once upon a time, there were these people in Europe called pilgrims, and they were afraid of being persecuted.
Dawno temu w Europie żyli ludzie zwani pielgrzymami, którzy obawiali się prześladowań. Odpłynęli ku nowemu światu, by więcej się nie bać.
So they all got in a boat and sailed to the new world where they wouldn't have to be scared ever again. Oh, I'm so relaxed. I feel so much safer.
Ale luz! Jak bezpiecznie!
But as soon as they arrived, they were greeted by savages, and they got scared all over again.
Ale na miejscu powitali ich dzicy. Pielgrzymi się wystraszyli i pozabijali ich.
So they killed them all. Now, you'd think wiping out a race of people would calm them down, but no.
Zgładzenie całej rasy powinno ich uspokoić, ale gdzie tam, wystraszyli się siebie.
Instead, they started getting frightened of each other. Witch! Witch! So they burned witches.
Czarownica! Spalili czarownicę.
In seventeen seventy-five, they started killing the British so they could be free.
W tysiąc siedemset siedemdziesiątym piątym roku zaczęli zabijać Brytyjczyków, by zyskać wolność.
And it worked, but they still didn't feel safe. So they passed a Second Amendment which said every white man could keep his gun.
Udało się, a oni nadal czuli się zagrożeni.
I love my gun.
Wprowadzili więc drugą poprawkę, że każdy może mieć broń.
Love my gun. Brings us to the genius idea of slavery.
I tu dochodzimy do ich genialnego odkrycia – niewolnictwa, bo w owych czasach biali bali się również pracy.
You see, boys and girls, the white people back then were also afraid of doing any work. So they went to Africa, kidnapped thousands of black people, brought them back to America, and forced them to work very hard for no money.
Porwali w Afryce tysiące czarnych ludzi, przywieźli ich do Ameryki i kazali im ciężko pracować za darmo.
And I don't mean no money like I work at Walmart and make no money.
Nie w obecnym znaczeniu „ja tu pracuję za darmo”.
I mean zero dollars. Nothing.
Naprawdę nie płacili im ani centa.
Not a zip. Doing it that way made the U S A the richest country in the world.
I tak U S A stało się najbogatszym państwem na świecie.
So did having all that money and free help calm the white people down?
Czy pieniądze i w rękaw pracy uspokoiły białych?
No way. They got even more afraid. That's because after two hundred years of slavery, the black people now outnumbered the white people in many parts of the South.
Przerazili się jeszcze bardziej, bo po dwustu latach niewolnictwa na południu czarni przewyższali liczebnie białych.
Well, you can pretty much guess what came next.
Łatwo zgadnąć, co było dalej.
The slaves started rebelling. There were uprisings, and old masters' heads got chopped off.
Niewolnicy zaczęli się buntować i poskładały głowy panów.
And when white people heard of this, they were freaking out and going, I want to live!
Jak się biali dowiedzieli, zwariowali ze strachu.
Don't kill me, big black man!
Chcę żyć, nie zabijaj, czarny wielkoludzie.
Well, just in the nick of time came Samuel Colt, who in eighteen thirty-six invented the first weapon ever that could be fired over and over without having to reload.
Wybawił ich Samuel Colt, wynajdując w tysiąc osiemset trzydziestym szóstym roku pierwszy typ broni, z której można strzelić kilka razy z rzędu.
And all the Southern rides were like, yeah!
I biali z południa zwariowali z radości.
But it was too late. The North soon won the Civil War and the slaves were freed.
Za późno, północ wygrała wojnę secesyjną, niewolników wyzwolono i mogli odrąbywać głowy panów.
Yep, they were free now to go chop all the old masters' heads off. And everybody was like, oh no, we're gonna die.
Południowcy przerazili się śmierci, ale wyzwoleni niewolnicy nie mścili się, chcieli spokojnie żyć.
But the freed slaves took no revenge. They just wanted to live in peace. But you couldn't convince the white people of this.
To jednak białych nie przekonywało.
So they formed the Ku Klux Klan.
Stworzyli więc Ku Klux Klan. Zaś w tysiąc osiemset siedemdziesiątym pierwszym roku, kiedy to Ku Klux Klan zdelegalizowano jako organizację terrorystyczną, powstała inna, Krajowe Stowarzyszenie Strzeleckie.
And in eighteen seventy-one, the same year the Klan became an illegal terrorist organization, another group was founded, the National Rifle Association. And politicians passed one of the first gun laws, making it illegal for any black person to own one.
Wprowadzono jedno z pierwszych praw obroni. Czarni obywatele nie mieli prawa jej posiadać.
It was a great year for America. The K K K and the N R A.
Cóż za wspaniały rok dla Ameryki.
Of course, they had nothing to do with each other, and this was just a coincidence.
Ku Klux Klan i Krajowe Stowarzyszenie Strzeleckie.
One group legally promoted responsible gun ownership, and the other group shot and lynched black people.
Nie, żeby miały ze sobą cokolwiek wspólnego. Ot przypadek.
And that's the way it was all the way to nineteen fifty-five, when a black woman broke the law by refusing to move to the back of the bus.
Jedna legalnie propagowała broń, druga linczowała czarnych. I tak aż do tysiąc dziewięćset pięćdziesiątego piątego roku, gdy czarna kobieta złamała prawo siadając z przodu autobusu.
White people just couldn't believe it. White woman shaking leg. What's going on? Man, all hell broke loose.
Białym nie mieściło się to w głowach.
Black people everywhere started demanding their rights, and white people had a major freaky fear meltdown.
I zaczęło się piekło. Czarni domagali się swych praw, biali zwariowali ze strachu.
And they were all like, run away! Run away!
Mało powiedziane, rzucili się do ucieczki i wynieśli się na przedmieścia, białe, bezpieczne i czyste.
And they did. They all went fleeing to the suburbs where it was all white and safe and clean. And they went out and bought a quarter of a billion guns and put locks on the doors, alarms in the houses, and gates round the neighborhood.
Zakupili z ćwierć miliarda spluw, założyli zamki i alarmy, zaś dzielnice poogradzali.
And finally, they were all safe and secure and snug as a bug.
Wreszcie byli bezpieczni jak u Pana Boga za piecem.
And everyone lived happily ever after.
I wszyscy żyli długo i szczęśliwie.